Prezentujemy Wam pierwszy z drilli, które będą na rekrutacji. Jest to drill 20 yard shuttle run. <clears throat> Pozycja wyjściowa w tym drillu jest z tak zwanego 3 point stance, czyli trzech punktów podparcia. Polega to na tym, aby przebiec do jednego cone'a oddalonego o 5 yardów, później z powrotem 10 yardów do drugiego i z powrotem w miejsce, w którym się zaczynało. Drugim drillem jest drill o nazwie Three-Cone Drill. Ten drill rozpoczynamy również z 3 point standu, czyli z pozycji trzech punktów podparcia. Zaczynamy bieg, przebiegamy za pierwszym pachołkiem, obiegamy drugi i wracamy z powrotem za pierwszym pachołkiem do punktu wyjścia. Kolejnym drillem jest 40 yard dash. W tym drillu chodzi o to, aby przebiec odległość 40 yardów jak najszybciej. Technika startu jest dowolna. Kolejnym drillem jest skok w dal z miejsca. Chodzi w tym drillu o to, żeby skoczyć jak najdalej z miejsca. Po skoku trzeba ustać w tym miejscu, w którym się wylądowało obiema nogami. Kolejnym drillem są pompki. W tym drillu chodzi o to, aby zrobić jak najwięcej pełnych pompek w czasie jednej minuty. Męczącym ćwiczeniem będzie łapanie piłki. Zawodnik będzie musiał biec określoną ścieżkę i złapać piłkę rzuconą przez rozgrywającego.